Witam Państwa. Wielu z Was niecierpliwi się, patrząc na zapowiedzi modeli PKP Energetyka, kiedy się pojawią, jak się pojawią, w jakich wersjach się pojawią. Modele już są praktycznie na ukończeniu. Niektóre są już ukończone, niektóre trzeba w 5%, że tak powiem, ukończyć. Natomiast ja dzisiaj chciałem zaprezentować, jak będzie wyglądała ta wersja PKP Energetyki w środku, na zewnątrz i pokazać po prostu końcowy montaż niektórych z modeli. Zacznę od przedstawienia. Tutaj mam na przykład środek jednego z modeli PKP Energetyki, gdzie widzimy szafki zamontowane, stół warsztatowy z migomatem oraz sprężarką. Zaraz tutaj pokażę, żeby ładnie było to widoczne. Dookoła tego migomatu oraz sprężarki może być trochę nalotu z kleju, ale to jest spowodowane tym, że dałem tego kleju w nadmiarze, żeby to nie odpadło podczas transportu, także jest pewność, że to się nie odklei. Natomiast przedziały, ściany wejściowe do przedziałów będą w miejscach niewidocznych, tak jak tutaj w tym modelu, gdzie są usunięte okna. Tutaj mamy widok od strony wewnętrznej, widać wklejone zaślepki. Od strony zewnętrznej te zaślepki, zaraz pod światło tak dam, żeby było widać, są wyszlifowane, tak żeby nie było ich widać. Pomalowane, nałożone kalki, polakierowane, także nawet paznokciem nie będzie można kalki zedrzeć. Jest ona zabezpieczona pojedynczą warstwą lakieru, natomiast cała farba jest zabezpieczona podwójną warstwą lakieru bezbarwnego. Tutaj mamy dwa rodzaje wagonów z energetyki plus wnętrze. Tutaj zaraz przesuniemy kamerę, żeby zaprezentować następne wersje wagonów z energetyki. To jest trzeci rodzaj wagon, można powiedzieć warsztatowy, ze wszystkimi oknami usuniętymi, zaślepionymi. Bardzo ładnie się prezentuje taki nietypowy wagon. Akurat ten jest z Zakładu Świętokrzyskiego. Następną wersję wagonu, w tym wypadku jest to zakład centralny, jest z usuniętymi dwoma oknami plus małe okno po stronie korytarza, po drugiej stronie po stronie toalety. Na środku też są również dwa okna usunięte.
Następna wersja wagonu jest to wagon w tym wypadku z usuniętymi oknami na środku. Po prawej stronie widzimy zamontowany w środku, zaraz pokażę to w kamerze, czy to będzie widoczne, generator prądu, który w niektórych wagonach energetyki był instalowany. Pokażę to po otworzeniu wagonu, <clears throat> ten model generatora. Tutaj jest ten sam wagon się trafił, lecz z inną zabudową. Jest to po jednej stronie stół warsztatowy, po drugiej stronie też generator. W poprzednim wagonie mieliśmy, po tej stronie lepiej będzie widać, po jednej stronie generator prądu, po drugiej stronie szafki dla załogi energetyki. Następną wersją wagonu jest taki model, gdzie są zamontowane dwa generatory prądu w środku plus szafki dla załogi i po prawej stronie w tym wypadku są usunięte wszystkie okna. Teraz może przejdziemy do otworzenia takiego wagonu. Wielu z Państwa zadawało pytanie, jak otwiera się wagony ROBO. Więc odwracamy wagon do góry nogami. Potrzebny będzie śrubokręt z płaską końcówką, nieskrzyżakową. I tak, znaczy w przypadku energetyki to nie ma znaczenia, natomiast w przypadku normalnego wagonu trzeba wagon odwrócić i otworzyć go od strony przedziałów, z tego względu, że jeżeli otworzymy go od strony korytarza, jest szansa, ja tak zrobiłem, właśnie zarysowałem kilka wagonów, że jeżeli wbijemy ten śrubokręt pomiędzy nadwozie a podwozie, podważymy te dwa elementy, możemy zarysować ścianę prowadzącą do przedziałów wagonów, no i później nie będzie to zbytnio ładnie wyglądało. Natomiast jeżeli odwrócimy ten wagon i otworzymy go od strony przedziałów, czyli wbijamy śrubokręt pomiędzy nadwozie a podwozie, podważamy. Podważamy. Tutaj może być trochę ciężko, bo jest trochę inna konstrukcja wagonu. Otworzyliśmy go. Jest jeszcze oświetlenie.
Połowa wagonu jest otworzona, połowa nie. Łapiemy delikatnie, możemy złapać za haki na prom, promowe. One się nie wyłamią po drugiej stronie, żeby puściły zatrzaski. Proszę się nie przejmować tymi odgłosami. Wagon jest otwarty. Tutaj widzą Państwo raz, dwa, trzy, cztery zatrzaski, które trzymają podwozie z nadwoziem. Tak wygląda wagon od środka, czyli nadwozie. Są usunięte okna, już jest wklejony pomost, wklejone są detale. Tak wygląda podwozie wraz z wnętrzem wagonu. W tym przypadku, złapię sobie go tutaj, są dwa generatory prądu plus kanistry na benzynę, żeby nie zabrakło. Szafki po jednej, po drugiej stronie. Jeszcze tutaj taka malutka szafeczka. To oczywiście jest niewidoczne. Zrobiłem to. No, można sobie tam wkleić już samodzielnie jakieś elementy dodatkowe. Tutaj <clears throat> generatory prądu są delikatnie zwaloryzowane pudrami różnymi, no bo w rzeczywistości to cały czas było brudne. Tylko jak wagon wyjeżdżał z szopy, to było to czyste. Ta wersja wagonu jest z zamontowanym oświetleniem, które będzie uwidaczniało, jak wygląda środek wagonu. Czyli mamy tak, tutaj zaraz poprzesuwamy trochę elementy. Już mamy trochę pootwieranych wagonów. Mamy w sumie tutaj trzy wersje wagonów. Jedna wersja jest z połową okien zaślepionych, połową okien uwidocznionych, żeby uwidocznić środek. W tym przypadku dwa generatory. Tutaj w tym przypadku, gdzie okna są, trzy okna na środku, po jednej stronie jest stół warsztatowy, sprężarka, migomat i szafki. Następna wersja jest zamknięta, natomiast poprzez okno mogę stwierdzić, że po prawej stronie i po lewej stronie są szafki, czyli tak jakby wagon dla załogi. Tutaj widać właśnie te szafki, które są przy oknach, bo załoga też musi się gdzie przebierać, muszą być szafki do trzymania różnych rzeczy potrzebnych przy naprawie sieci. Dobrze, wracając do naszych modeli. Mamy dwa modele rozebrane. Teraz spróbujemy je złożyć i w przypadku tego modelu przykleimy pomost, który jest już pomalowany z blaszki trawionej, posklejany. Do tego są poprzyklejane dystanse. Dystanse są zrobione ze styroduru, z tego względu, że styrodur jest dosyć miękkim materiałem. Można tutaj pokazać nawet, jak się robi. Naciśnie paznokciem, to są ślady. Z tego względu, że blaszka, jak jest wysoka temperatura, około 20-30 stopni, blaszka się rozszerza. Jak jest temperatura około 0-10 stopni, to się zwęża. I może się tak zdarzyć, że po przyklejeniu blaszki do dachu przy dużej amplitudzie temperatur po prostu blaszka się odklei od dachu. Do klejenia blaszki używamy, znaczy ja używam kleju Loctite 480, w tym przypadku jest to czarny klej. Jest to bardzo dobry klej, wzmocniony, dobrze klei i po przyklejeniu tego pomostu tym klejem, po zastosowaniu jeszcze tych dystansów ze styroduru, pomost powinien się trzymać i nic złego się z nim nie powinno dziać. Dobrze, przejdźmy teraz do złożenia wagonu, czyli mamy tak: podwozie z nadwoziem i, przepraszam, podwozie z wnętrzem, z oświetleniem, z listwą oświetleniową. O, wagon tutaj uciekł. I montujemy do niego nadwozie, czyli musimy tutaj odgiąć trochę prawą stronę, delikatnie wcisnąć, odgiąć lewą stronę. W tym wypadku trochę te nadwozia leżały i się zwęziły na środku, ale można sobie poradzić. O, łatwo wszedł po jednej stronie w podwozie, łatwo weszło po drugiej stronie. Co trzeba pamiętać, to sprzęgi, węże na ścianie czołowej, żeby one tutaj, jak widać, nie podeszły do środka czy na bok. W tym przypadku jest ten wąż prawidłowo. Dociskamy. Ja się boję tutaj, żeby nie tego pomostu, żeby nie wygiąć, bo blaszka jest 0,3 mm, ale łatwo ją wygiąć. Tutaj natomiast mamy wąż, można go trochę odgiąć.
I wciskamy podwozie wagonu w nadwozie. Mniej więcej już jest, że tak powiem, wciśnięte. Kładziemy wagon, dociskamy, wskoczył, było cyk. Teraz jeszcze dociskamy jedną stronę, przewracamy wagon. Druga strona jest dociśnięta. W tym wypadku jeszcze możemy zobaczyć, czy dystanse na nadwoziu są na miejscu. Są na miejscu, jest prosto podłoga, jest prosto nadwozie, wagon jest złożony. W tym modelu już praktycznie wszystko jest zamontowane. Jedyne co, to trzeba podmalować tutaj gniazda na przewody w ścianie czołowej. Dodajemy gumową harmonię. Tak, rzeczywiście ona jest gumowa. Zresztą mogę pokazać. To o. Ona się wygina w każdy sposób. Jest to miękka guma. Tak jak w rzeczywistych wagonach też jest gumowa. Bardzo łatwo się ją montuje, wciskając w otwory na ścianie czołowej wagonu. Trzeba docisnąć i praktycznie wagon jest gotowy. Lecz w tym wypadku będziemy musieli ją zdjąć, bo trzeba podmalować na żółto te dwa gniazda. Dobrze, tutaj mamy wagon gotowy. Przejdźmy natomiast do montażu mostka na tym modelu. Bierzemy mostek górny. Trzeba trochę podginać dystanse, czy tam wąsy, na których ten pomost się trzyma. Są one bardzo delikatne, ponieważ na zagięciach jest blaszka podtrawiona, łatwo ją złamać, odłamać i później trzeba jeszcze raz lutować, malować, szlifować. Dobrze, mamy poodginane wszystkie dystanse, wąsy w mostku. Bierzemy, a co jeszcze? Wpierw trzeba zamontować nadwozie do podwozia, żeby lepiej się przykleiło i zamontowało pomost. Czyli znowu delikatnie odchylamy jedną stronę, delikatnie odchylamy drugą stronę, naciskając lewym kciukiem, wciskając podwozie w nadwozie.
Wskoczyło. Druga strona nie chce wskoczyć. Delikatnie trzeba podważyć. Lewa strona wskoczyła. Prawa strona też. Sprawdzamy węże na ścianie czołowej. Dociskamy zderzakiem z jednej strony, dociskamy zderzakiem z drugiej strony, odwracamy. Wąż jest w prawidłowej pozycji. Dociskamy jeden zderzak, dociskamy drugi, stawiamy model, cyk, wszedł. Sprawdzamy prawą stronę, czy tam lewą stronę. Wskoczył. Druga strona. Możemy też delikatnie wbić. O. Wskoczył, czyli wszystko jest w porządku. Jedna strona modelu, druga strona modelu. Dobra, skoro mamy złożony model, przechodzimy do końcowej fazy, że tak powiem, montażu, czyli montujemy pomost na górze. I teraz tak, patrzymy, bo czy dystanse, no tutaj ten dystans, no nie, nie będzie kolidował z elementem, który jest na dachu, z wywietrznikiem, natomiast tutaj może kolidować, czyli trzeba go odwrócić w tą stronę. Dajemy troszeczkę kleju. O kurczę, zasechł. No, czasami się tak zdarza, że igły, które są plastikowe, często się zapychają. Trzeba po prostu przepychać te igły. No niestety ja nie mam cienkiego pręta drucika, żeby tą igłę przeczyścić, więc muszę się posłużyć samą buteleczką. Delikatnie dajemy klej. Kleju. Jest on na tyle mocny, że będzie trzymał pomost do dachu. Jeszcze raz przemierzamy. Tutaj trzeba delikatnie podgiąć i nakładamy pomost. Teraz tak, trzeba sprawdzić jedną stronę. Jest w porządku. Trzeba sprawdzić drugą stronę wagonu. Jest w porządku. Docisnąć, przytrzymać chwilę, aż złapie klej.
Trzeba niestety chwilę poczekać, bo pomost lubi się odginać. To jest blaszka. Przeskoczyłem jakieś 15 sekund, docisnąłem, żeby klej załapał. Proszę bardzo, dystanse trzymają. Pomost jest zamontowany. Wagon możemy odstawić, żeby klej porządnie chwycił. Tutaj mogę na tym przykładzie pokazać, złapać za pomost. Trzymam tylko za pomost, trząsę, potrząsam wagonem. Tak, po prostu próbuję złapać, żeby wąsów nie urwać. Pomost się w tym wypadku trzyma. Wagon został zmontowany kilkanaście minut temu, także klej związał i pomost jest przytwierdzony do wagonu. W następnym, że tak powiem, filmiku pokażę, jak wygląda wagon z oświetleniem energetyki. W tym wypadku jest to ten model, który posiada dwa generatory prądu w środku. Jest to wagon z połową usuniętych okien. Połowa okien jest zamontowanych. Oświetlenie jest po to, aby uwidocznić te generatory prądu i założenie było takie, że większość wagonów, które posiadają generatory prądu, będzie miało oświetlenie wewnętrzne. Takich wagonów jest złożonych 20 sztuk. Wagony, które mają szafki bądź stoły robocze, jak w tym przypadku, nie mają oświetlenia, ale można bez problemu zamontować oświetlenie w każdym wagonie. Co warto tutaj podkreślić, że każdy z naszych wagonów już ma zamontowane w wózkach jezdnych. Zaraz spróbuję pokazać, żeby to było dobrze widać. Odbieraki prądu. Odbieraki prądu są to cienkie blaszki, które prowadzą od maźnic, że tak powiem, jednej ośki do drugiej. Tu jest punkt lutowniczy, wyprowadzony przewód do wnętrza wagonu. Z drugiej strony jest to samo i drugi przewód jest wyprowadzony do wnętrza wagonu. Po drugiej stronie jest to samo, żeby zwiększyć pobór prądu z szyn. Tutaj widać doskonale. Po jednej stronie drugiego wózka jest też odbierak prądu, gdzie ma przylutowany przewód wyprowadzony do zewnątrz. Po drugiej stronie to samo. Mogę tylko powiedzieć, że jak zacząłem zabawę w modelarstwie kolejowym, to największym problemem właśnie było zamontowanie odbieraków prądu w wózkach jezdnych. Dużo producentów proponuje odbieraki prądu na zasadzie takiej, że blaszki dotykają osi kół. No niestety powoduje to pogorszenie właściwości tocznych całego modelu. W tym przypadku, jeżeli są właśnie zainstalowane te odbieraki prądu, takie jak tutaj, nie wpływa to w żaden sposób na właściwości jezdne wagonu. Powiem więcej, niektórzy z producentów montują koła wagonu na wózkach plastikowych, nie stosując metalowych panewek w środku. Tutaj metalowe panewki, które są jednocześnie odbierakiem prądu, poprawiają właściwości toczne modelu. Proszę bardzo, model jedzie w jedną stronę idealnie, w drugą stronę i oprócz tego ma zamontowane odbieraki prądu i zaraz są też przylutowane tutaj widać doskonale przewody oraz wyprowadzone do środka. No i jeżeli ktoś będzie chciał zamontować listwę oświetleniową, wystarczy tylko zamontować listwę, przykleić, czy tam po prostu wmontować wpiny, przylutować 4 miejsca lutownicze, które są na listwie oświetleniowej. Ja w tym dzisiaj nie mam listwy oświetleniowej, ale w następnych filmikach postaram się pokazać, jak się montuje taką listwę oświetleniową w naszych wagonach. Jest to bardzo proste, wystarczy tylko praktycznie 4 razy w 4 miejscach przylutować przewody, które są wyprowadzone z wózków jezdnych i mamy zamontowaną listwę oświetleniową. Natomiast wracając do energetyki, mamy tu już 2, 4, 6 wagonów. Spróbuję je dać tak, żeby były lepiej widoczne. Tutaj te pierwsze dwa wagony, one wydają się takie same, natomiast jest inny układ w środku, inne wyposażenie. Tutaj ten wagon, jak już wcześniej wspomniałem, ma jeden generator po lewej stronie, szafki dla załogi po drugiej stronie. W tym przypadku Zakład Świętokrzyski ma jeden generator prądu po lewej stronie, stół warsztatowy po prawej stronie, migomat, jak tam można się przyjrzeć, oraz sprężarkę. Czyli tutaj mamy, przesunę, cztery wagony. Tutaj następne dwa wagony zmontowane, czyli ten ze stołem warsztatowym z usuniętymi oknami po prawej, po lewej stronie. Tutaj ten mamy wagon akurat z oświetleniem, z dwoma generatorami prądu po lewej stronie, usuniętymi oknami po prawej stronie. No i ostatnia wersja wagonu, która ma szafki po prawej i po lewej stronie. Okna są pousuwane po prawej, po lewej stronie i po środku. Celem tych usuniętych okien było, żeby jak najbardziej zróżnicować te wagony, ponieważ podczas studiowania różnych zdjęć wagonów energetyki praktycznie każdy wagon był inny. Bardzo rzadko się tak zdarzało, że wagony były takie same. Wynika to z faktu, że mamy tutaj różne zakłady. Zakład zachodni, wschodni, centralny, świętokrzyski, centralny, świętokrzyski w tym wypadku. Są jeszcze południowy, <clears throat> łódzki, zachodni pomorski, wschodni i po prostu każdy warsztat, każda, że tak powiem, potocznie zwana szopa, która modernizowała te wagony, modernizowała je z dostosowaniem do potrzeb danego zakładu. I z tego wynika, że dużo wersji było tych wagonów i wagony te różniły się od siebie. W przyszłości <coughs> mamy też w planie wypuścić wagony ze wszystkimi oknami, czyli będą okna po całej długości modelu, czy to będzie wagon typu Y, czy to ryflak. Część z okien będzie zamalowana całkowicie, część okien będzie zamalowana tylko do połowy, tak jak to miało miejsce w rzeczywistości, ale to będą modele, które pojawią się dopiero w przyszłym roku. Także na dzień dzisiejszy mamy w ofercie 7 różnych wagonów. Postaram się je Pokazać wszystkie. Część z nich będzie z oświetleniem. Głównie będą to wagony takie jak tutaj, że połowa okien jest usuniętych, połowa okien jest uwidocznionych. I będą to wagony, które posiadają generatory prądu w środku. Natomiast resztę wagonów będzie bez oświetlenia, z tego względu, że no niestety <laughs> listwy oświetleniowe mi się skończyły. Nie byłem w stanie zamontować listw oświetleniowych. Natomiast będzie możliwe samodzielne zamontowanie listw oświetleniowych. Jest to bardzo łatwe. Pokażę to w następnym filmiku, jak zamontować listwę oświetleniową. Także pozdrawiam wszystkich i zapraszam do komentowania i zakupów PKP Energetyki. Dziękuję bardzo.